13 listopada 1992 roku w hiszpańskim miasteczku Alcàsser miał być zwykłym dniem. Niestety, wieczorne wyjście trzech nastolatek, Desirée, Miriam i Toñi, zakończyło się tragedią. Dziewczęta wybrały się do klubu w pobliskim miasteczku, z którego miały wrócić około godziny 22. Nigdy jednak nie dotarły do domu. Zaginięcie wywołało natychmiastową mobilizację lokalnej społeczności oraz mediów. Ruszyły zakrojone na szeroką skalę poszukiwania, które przez wiele tygodni przykuwały uwagę całej Hiszpanii. Ciała dziewcząt odnaleziono ponad 2 miesiące później w odludnym rejonie w pobliżu miejscowości La Romana. Znalezisko potwierdziło najgorsze obawy rodzin i opinii publicznej. Śledztwo wykazało, że doszło do poważnego naruszenia procedur, zarówno podczas zabezpieczania miejsca zdarzenia, jak i przy późniejszej analizie materiałów dowodowych. W trakcie postępowania pojawiły się liczne kontrowersje: brak odpowiedniego udokumentowania stanu ofiar, niewłaściwe przechowywanie kluczowych dowodów biologicznych oraz liczne uchybienia proceduralne. Te błędy spowodowały, że opinia publiczna zaczęła coraz bardziej kwestionować skuteczność wymiaru sprawiedliwości i przejrzystość działań śledczych. Z ustaleń wynikało, że dziewczęta mogły być przetrzymywane i skrzywdzone przed śmiercią, a ich zgon nastąpił w wyniku obrażeń głowy. Okoliczności wskazywały, że sprawcy działali z dużym okrucieństwem, a całe zdarzenie miało charakter brutalny i wstrząsający. Sprawa z Alcàsser wywołała w Hiszpanii ogólnonarodową debatę na temat roli mediów, praw ofiar, systemu karnego i odpowiedzialności społecznej. Wpłynęła też na sposób postrzegania bezpieczeństwa dzieci i młodzieży oraz przyczyniła się do zmian w zakresie ochrony prawnej ofiar przestępstw.